Witam Was serdecznie, kochani, na moim kanale. Witam Was poświątecznie już dzisiaj. Konkretne pytanie, konkretna odpowiedź. Jest to cykl filmików, w którym odpowiadam na Wasze konkretne pytania. Na pytania, które wyślecie do mnie na adres mailowy podany na ekranie. Koszt odpowiedzi na jedno pytanie to jest 10 zł, także jeżeli mielibyście ochotę uzyskać tą drogą wróżbę, odpowiedź na swoje konkretne pytania, serdecznie zapraszam. A teraz już przechodzę do odpowiedzi na pytania od osób, które do mnie te pytania wysłały. Pierwsza pani, pani Wanda. Pani Wanda podaje mi tu swoją datę urodzenia. I tak, pani Wanda pyta. Na początku przyszłego roku chcę podjąć pracę w innym miejscu niż dotychczas. Jest to praca w opiece nad seniorem. Otrzymałam dwie propozycje od znajomej blondynki i od znajomej czarnulki. Okej, pani Wando. Która propozycja jest dla pani korzystniejsza pod względem finansowym oraz wzajemnych relacji z podopiecznym i jego rodziną? Już patrzymy, pani Wando. Która z tych propozycji jest propozycją dla pani korzystniejszą? Czy jest to od czarnulki, czy jest to od blondynki? Pani Wando, przede wszystkim Pani karty mi tu pokazują, że Pani sama widzi więcej problemów niż pozytywów w tych propozycjach, więc dobrze by było troszkę inaczej się nastawić. Przede wszystkim tak, propozycja od czarnulki i opieka nad starszą panią. Tu karty mi pokazują, że jest to dużo korzystniejsze dla Pani. Mam wrażenie, że będzie się tam Pani dobrze czuła. Umowa będzie jak najbardziej korzystna dla Pani. Towarzystwo tej Pani myślę, że jak najbardziej będzie miłe i sympatyczne, ale także i tutaj finansowo bardzo dobrze ta propozycja wychodzi. Propozycja od tej drugiej Pani wychodzi, mam wrażenie, że to tak jakby Pani tam długo nie popracowała. Mam wrażenie, że pieniążki, które za tamtą pracę mogą być nieadekwatne do nakładu pracy i to tak jakby Pani w którymś momencie sama chciała zrezygnować z tego. Pani Wando, to jest Pani życie i Pani decyzje, także proszę pamiętać, że konsekwencje decyzji Pani ponosi. Więc tutaj, tak jak powiedziałam na początku, dobrze przyjrzeć się samej, poczuć, co jest dla Pani korzystniejsze, przeanalizować, pozadawać pytania. I tak jak mówię, karty wskazują, że ta druga propozycja od znajomej czarnulki jest dużo korzystniejszą propozycją dla Pani.
Dziękuję ślicznie za wysłuchanie. Dużo dobrego w nowym roku Pani Wando życzę. I teraz przechodzimy do drugiego pytania. Pani ma na imię Agnieszka i podaje mi tu swoją datę urodzenia. Proszę o odpowiedź, czy odejść z obecnej pracy i czy sobie poradzę, jeżeli odejdę. Pani Agnieszko, to zrobię podobny rozkład jak poprzednio, czyli co przemawia za tym, żeby zostać w tej pracy, a co przemawia za tym, żeby odejść. I jeżeli Pani odejdzie, czy rzeczywiście sobie Pani poradzi. I już patrzę. Co przemawia za tym, żeby zostać, a co przemawia za tym, żeby odejść. W tej chwili nie bardzo widzę innej propozycji pracy dla Pani, Pani Agnieszko, a to dlatego, że Pani sama do końca nie wie, czego chce, przepraszam, że tak powiem, ale tutaj to tak jakby Pani czekała na jakąś propozycję, jakby Pani czekała, że ktoś przyjdzie i zaproponuje, no i wtedy będzie dużo łatwiej. No na pewno, z tym, że jeżeli Pani czuje, że czas odejść, to po prostu dobrze by było najpierw zadać sobie pytanie, co chcę robić, gdzie chcę pracować, za jakie pieniążki chcę pracować i myślę, że wtedy decyzja co do zmiany będzie dużo łatwiejsza. Sytuacja w obecnej pracy. Ja uważam, że nie jest chyba to dobry moment na odejście. Dlaczego? Dlatego, że w tej obecnej pracy wprawdzie mam tutaj kartę maga. Może to być osoba, która tam jakby manipuluje, która taką sytuację napiętą tworzy, ale karty mi pokazują, że Pani w tej pracy jest pozytywnie postrzegana, że tak naprawdę może Pani nawiązać tam relacje, może Pani nawiązać kontakt także z osobami decyzyjnymi i jakby się odnaleźć na nowo w tej pracy. Czy to może jeszcze, czy w ogóle brać pod uwagę odejście? No i znowu karty mi pokazują, że Pani z góry zakłada, Pani Agnieszko, że nie ma pracy, że to jest takie trudne, że zaczynać od początku gdzieś w nowej jest ciężko. I karty mi pokazują w ten sposób. Posłuchać swojego serca, swojej intuicji, jakby tym się kierować. A wtedy będzie Pani wiedziała, czy to jest dobry pomysł na odejście. Nowa praca, w tym momencie nie widzę nowej pracy. Nie dlatego, że nie ma takich możliwości, dlatego, że Pani nie jest gotowa po prostu na podjęcie tego wyzwania, Pani Agnieszko. Więc od czego zacząć? Zastanowić się, w jaki sposób mogę odnaleźć się w tej pracy, tu gdzie w tej chwili pracuję. I drugie, Zorientować się na rynku pracy, co bym chciała robić, gdzie bym chciała pracować, jakie mam możliwości. Myślę, że w połowie roku to będzie ten czas, kiedy Pani będzie dokładnie wiedziała, czy Pani chce pracować tu, gdzie chce, a jeżeli nie, to myślę, że będzie Pani miała już konkretniejszy plan i dużo łatwiej będzie wtedy podjąć tę decyzję. Także reasumując, na ten moment chyba korzystniej będzie Pani po prostu zostać w tej pracy, w której Pani w tej chwili jest. Dziękuję ślicznie Pani Agnieszko, dużo dobrego w nowym roku życzę. I teraz następna Pani, Pani Marzena. Pani Marzena podaje mi tu swoją datę urodzenia. I także zawodowe pytanie. W obecnej pracy są ogromne zawirowania, szukają się duże zmiany. Czy powinnam zwolnić się z tej pracy? I ten sam rozkład zrobię. Dzisiaj mam same zawodowe pytania. Tak się złożyło. Patrzymy. Pani Marzena. Co my i zróbmy też, co przemawia za tym, żeby zostać w tej pracy, a co przemawia, żeby z tej pracy odejść. No tutaj karty zupełnie inaczej się układają niż przy poprzedniej pani. Myślę, że przede wszystkim jest więcej zdecydowania. I teraz tak, Pani Marzeno, ogromne zmęczenie, mam wrażenie, że gdzieś w tym wszystkim jest. Ma Pani szczerze dosyć tej pracy, w której Pani jest i te zmiany, które się szykują, powiem tak, mam wrażenie, że może być tak, że długo Pani tam nie popracuje. Nawet nie dlatego, że Pani sama będzie chciała się zwolnić, ale gdzieś w którymś momencie może zabraknąć po prostu miejsca. Nie jest to już i teraz. Tutaj myślę, że druga połowa roku to będzie ten czas. Natomiast tak, w tym momencie karty mi pokazują, że dobrze by było kwestia, nie wiem, wiedzy, nowej wiedzy, zorientować się, co w trawie piszczy, rozmawiać z ludźmi, po to, żeby nie być niemiło zaskoczoną. Natomiast tak, Pani jest chyba gotowa tak naprawdę na odejście z tej pracy, ale próbuje Pani troszkę na skróty, trochę zaczarować sytuację i żeby nie było to za szybko, o tak, żeby to nie była pochopna decyzja. Ja uważam, że jeżeli Pani właśnie z taką determinacją zacznie szukać nowej pracy, Pani ją znajdzie, Pani Agnieszko. Ja uważam, że zawodowo i finansowo, przepraszam, Pani Marzeno, zawodowo i finansowo ten rok dla Pani jest bezpieczny i uważam, że będzie Pani pracować w nowej pracy. Natomiast tak, mówię, ostrzeżenie, nie robić tego pochopnie. Nowa wiedza jest potrzebna. Proszę zastanowić się nad kursem, nad doszkalaniem, czyli tej nowej pracy nie tylko szukać w takich ramkach typu to umiem robić, ale otworzyć się na nowe wyzwania, na nowe kierunki, także związane właśnie ze szkoleniem, przeszkoleniem czy z nową wiedzą, dlatego że to jest właśnie ten kierunek dla Pani, Pani Marzeno. Nowa praca, myślę, że tutaj wczesna wiosna to będzie ten czas, kiedy Pani będzie mogła właśnie tą nową pracę podjąć. Także proszę nie rezygnować z takiej właśnie tej wewnętrznej siły i potrzeby i nie próbować za szybko tego zrobić, czyli nie na zasadzie ucieczki. Tu jest źle, to pójdę byle gdzie, aby pójść. Poszukać tego, czego naprawdę Pani chce robić, Pani Marzeno, i jest szansa, że jak najbardziej Pani to znajdzie. I tak jak powiedziałam, otworzyć się na nowe, także na nową wiedzę, a w tej pracy popracować tyle, ile będzie Pani uzna za stosowne, nie przeciągać sprawy, bo tak jak powiedziałam, z czasem może się okazać, że niestety, ale będą także zwolnienia. Pani Marzeno, dziękuję ślicznie za wysłuchanie. Dużo dobrego życzę w nowym roku. I to były te panie, które dzisiaj poprosiły mnie o pytania, na odpowiedź na pytania. A Wam wszystkim życzę dużo, dużo dobrego. Pozdrawiam.